Siema ziomy! Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, w tym zaatakujemy tą wieżę tutaj całą. Tak. Ona jest również pod ziemią, tam jest cała twierdza taka. No, mam nadzieję, że przeżyjemy i będzie ok. No to zaczynamy fajtować. Opla, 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 opla. Tak, nie wiem, czy zdążymy w tym odcinku jeszcze zaatakować tamtą wyspę ze statkiem, ale no mam plan taki, że pójdę ją zaatakować, bo normalnie było super. Ok, to idziemy tutaj. I... O, creeper! I kościej. Jak to mówił Mortat. Kościeje, kościeje, kościeje. A to co to jest? Fire Essence. No super. Okej. Uuu. Wełenka. Dywanik wyłożony. To coś... Ło, to. Kurde, czy to zombiak jest w tym? Nie, to jest szkielet w diamentowym secie. Ja pierdzielę. Ale jazda. No pierwszy raz w życiu coś takiego widzę, nie? I jeszcze coś ma na głowie. Co on tam miał? Ja. Po jednym go biję. Czajcie to? Jen, jeszcze tutaj, coś z tarczą. Kurde. Ciekaw, czy ja tarczę mogę też nosić. Kurde, jeszcze mi coś bije z tyłu. Uj, o kurde, ale ich tu jest. Ja pierdź. Nie, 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 nie. Ale mnie atakują. Kurde. Dobra, jeden jest trup. Dobra, tu jeszcze. Ale ten to normalnie w tym diamentowym secie to super. Okej. I co ja tutaj dostałem? Wcofajmy się do światła. Co ja tutaj mam? Mam Life Essence. Nie wiem, co to robi. Się dopiero dowiem. Ice Essence. Jestem ciekaw, co one robią. Tu nic na ten temat nie pisze. No. Okej. Zobaczmy, to jest łóżko. Tu coś mamy. O, węgielek jest, super. To zabierzemy. Jest łóżko. Dobra, kim się. Okej. Okej, to będzie safe. Tu jest węgielek. O kurczę, fajnie. Przynajmniej węgielka sobie nazbieramy troszkę.
Oświetlimy to miejsce, że co, żeby mi się tu nie spawnowało nic. Dobra. I zamykamy drzwi. Idziemy dalej. Tu mamy następne łóżeczko. Mm. No. Tutaj. Też nic. Tutaj są schody. O ty! Co mnie tu atakuje? Zombie pa. <laughs> A tu szybko trzeba to chyba rozświetlić. Coś mi się tak kojarzy. A myślę, że zbierzemy sobie też te obrazy. Przynajmniej robić tego nie będę musiał. A do wystroju wnętrza mojego się przyda. Ha. I co mamy w skrzyneczce? Uuu, diaksy, poison staff, emeraldy, block of gold. Kur, na bogato. <laughs> Dobra. Tak, już zebrałem tu diaksy. O, portal, portal. A to kiedyś może pójdziemy na tego smoczka. Okej, ja pójdę chyba do góry. Jeszcze raz tą część przejdę szybko. Mm, dobra. Bo to nie chcę stracić tych diamentów. Bo to by było straszne. Bla, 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 bla. Bla, bla, bla. O, tak. Okej. A, jeszcze ten węgiel. Jeżeli widzicie, trochę już zebrałem tutaj. Ale najbardziej zadowolony jestem normalnie z tych diamentów. Sześć diaksów zebrać tak fajnie, szybko. No to naprawdę. Okej. Dobra, idziemy dalej. Idziemy. No, co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. Fajnie to wygląda, naprawdę super. Dobra. Lecimy dalej.
Okay. A, tu zwykły creeper. Nie wybuchaj. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Dobra. A, piórko w główce, no. Siedzi sobie. Siedzisz sobie, odpoczywasz, a tu nie ma odpoczynku, nie ma. Niestety. <gasps> What the fuck? Już mnie zaciukały, no. Mędy jedne. Dobrze. Muszę szybko to zebrać. Szybko, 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 szybko. Tutaj, tu uciekamy, uciekamy. Okej, już idzie za mną, już idzie menda jedna. Dobra, ale ja się tu schowam. Ha. Nic mi nie zrobisz, chyba że drzwi umiesz otwierać. Właśnie się dowiedziałem, że one umieją drzwi otwierać. No, nie mam hełmu. Ale to nic. Ale jak one mnie tam zaciukały, no? Pewnie ten zombie notch mnie dorwał. O, jest hełmik. Dobra, dobra, dobra. Jest hełmik i tu jest zombie notch. Pewnie on mnie tak strzelił strasznie. Dobra. Darkness Essence. Kurczę, nie, muszę się naprawdę dowiedzieć, co te rzeczy robią, bo Water Essence. To nie mam zielonego pojęcia. Okej. Okay. No nic nie ma. Co to robi? Water Essence, zobaczmy. Water Staff. Water Arrow. Pewnie coś z tego do robienia jakichś tych staffów takich fajnych, to coś one pewnie robią. No nic, ale to ogarniemy, myślę jeszcze. Jakaś magia. Okay. O, i proszę, skrzyneczka. O! Diamond Helmet, Iron Chest. Kurde, bogato będę miał. Okay. Naprawdę, ja tego stracić nie mogę. Wiem, co zrobię. Pójdę tu. Okej, tak. Zniszczymy to. Okej.
I my to skitramy przy łóżeczku. O tutaj. Tak, tu zrobimy sobie skrzyneczkę, jeszcze jedną. Kurczę. Ale normalnie sporo, sporo. Weźmiemy sobie od razu ten, to mi niepotrzebne będzie. Te wszystkie fajne stafy takie. O, to weźmiemy ze sobą w razie czego. A hełmik sobie też weźmiemy. To zostawimy tutaj. Ok, dobra. Lecimy dalej. Naprawdę fajne itemki znajduję. Siedzi sobie jeden następny, no. Kurczę, mogę sobie łuk zrobić. Bym ich załatwiał w pozycji siedzącej. O, Electric Essence. No, to są chyba do robienia tych lasek takich elektrycznych na przykład, albo czegoś innego. A, tu jest jakieś wielkie pomieszczenie takie. Okej. No dobra, idziemy tą stroną. I mamy tutaj zombie creeper, który nie wybucha. I zostawia nam T N T. Super. Tam jest. O. Hmm. Pewnie pociągnięcie tamtej wajchy <laughs> powoduje to, że one wszystkie wybiegną na mnie. Hmm. Hmm. Ale ja tutaj mam taki patent, że ja sobie zrobię coś takiego, że ja tutaj zbunkruję. Właściwie to po co ja tak buduję? Pod się nie prześlizgną. O, właśnie tak. Okej. No jest spryciula, co? <laughs> Okej. No, można było też drzwi roz...
Rozwalić i... O, widzicie? Wszystkie są otwarte. A ja je pojedynczo teraz wyciastam. No, chodź tu, chodźcie tu, no. No, nic mi nie zrobicie. O! I znowu Poison Essence. Dobra, i wskakujemy tu. Ciach, ciach, ciach. I następny. Chodź, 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 nie bój się, tak. Też zginiesz, no. Okej. Sobie zrobimy tutaj przejście, żeby w razie czego bym uciekał. Okej, okay, co my dostaliśmy tutaj jeszcze? To, to, następny Water Essence. No, sporo, sporo, sporo. Sporo rzeczy dostaliśmy. Okej. Dobra. Ty mi tutaj co dałeś? Wind Essence. Ja pierdzielę, ale tych las normalnie szok. O, ten ma tutaj laskę. No, chodź tu, chodź tu. I co? I nic mi nie dał? Uuu, szkoda. <laughs> Zombie Butcher. O, mięsko wyskakuje z niego. E, tutaj zostawił coś, zostawił jakieś gówienko. Ekstra. Zjemy coś, zjemy, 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 zjemy. Okej, idziemy dalej. <gasps> Okej. Okay. Patrzcie, jeden strzał, nie? To był jeden hit. Kurde no, a daleko już byłem. Dobra, lecimy jeszcze raz. Okay. I na dół. No, na szczęście nic tutaj nie ma. Kurde, no na jednego hita byłem, no. Dobra, zamkniemy te drzwi. Uzbroimy się. Hmm. O, jeszcze tutaj żarełko. Dobra. Słabe są w obronie, ale mocno w ataku. No, tu nic nie ma takiego. A my tutaj sobie rozświetlimy. O ku.
Zamknijmy to. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest u góry. Nic nie ma. No nic. A tam było tego pełno. Dobra. Ma jakieś... Kurde, halabardę, czy co to jest? Kurde, ale ich tu jest. I ty... Gin, gin, padluko jedna, ty. Gin. Kurde, diaksowy idzie na mnie, no. Dobra, ich tutaj załapię. No, chodź, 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 chodź. Pojedynczo to one są niestety bez szans. No, dobra, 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 wyszło, udało się. Kurde, mieczyk mi się kończy już powoli. Będzie zrobić następny diaksowy mieczyk. Ten jaki, jaki miecz ma! O kurde. Ja! I diaksa mi dał. Pięknie. Super. Mamy diaksa takiego. Hmm. Okay. A tu u góry nic nie ma. No to idziemy na dół. Okej, wyjście do góry. No, rozświetlimy sobie już, świeczki się kończą. Dobra. I znowu na dół. No, chodź tu, chodź tu. Beboku jeden, ty. We mnie, we mnie. A ty łukiem? Łukiem we mnie mierzysz? Ładnie to tak, ładnie to tak. Mierzyć we mnie. No, ja myślę. O, obrazek sobie weźmiemy. Hm. Dobra, zjedzmy coś. O kurde, sporo tego wszystkiego jest, żebym ja się z tym zabrał. Okej. I tutaj mamy creeperka. O, dobra. Kurde, nie mówcie, że... Oj, zepsuł tu. Kurde, coś czuję, że tu chyba będą pająki? Ostatnie te drzwi tutaj mi nie są potrzebne, to też nie jest potrzebne mi do niczego. No to okej. Dobra. Tu tak coś tu w ogóle jest? Skrzynka jakaś, nic. Dobra, tu widać, że są jakieś ruiny. To jest metalu, ale ja po metal tu nie przyszedłem. O!
Okej, okej. No dobra. Nie wiem, czy atakować go, czy co. No, może mnie zabić. Ile on ma powera? czterdzieści. No nie wiem. Na razie go zostawię w spokoju. Nie będę go ruszał. I we mnie łukiem? Łukiem z... Ty, ty, ty. Okej. No właśnie w taki sposób mamy łuk. Jedną strzałę. Co ja zrobię z jedną strzałą? O, jeszcze Witch tutaj gdzieś się kręcił. Zombie. Nie, creeper nie. O. Co my tutaj mamy? Mamy jeden, to... No dobra. No chodźcie tu, chodźcie. Uż! O, ja cię. Muszę coś z tym zrobić, żeby nie tracić tych... A, to nie ta męka. Muszę coś zrobić, żeby nie tracić tych... Yy, ekwipunku tego swojego. Hmm. Jestem ciekaw, jak to zrobić. Jak macie jakieś pomysły, jak to zrobić, to napiszcie w komentarzach. Bo ja raczej do następnego odcinka chyba tego nie ogarnę. No, ten odcinek trwa jakieś dwadzieścia minut. Więc chyba zaraz będziemy kończyć. Jak tylko dojdę i zbiorę swoje rzeczy, to skończymy ten odcinek. I w następnym dalej będziemy łazić tutaj po... Okej, nie atakuj, nie atakuj mnie. Noż, kurde, musiał wyjść. Dobra, zbieraj, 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 uciekaj, uciekaj. Yy! Mm. No okej, dobra, ja to ogarnę w wolnym czasie. I myślę, że w następnym odcinku już będę ogarnięty. No to narka.